Dobra, <clears throat> teraz będzie test e, mikrofoniku. E, mamy tu już przygotowane e, światło, mamy przygotowaną kamerę. E, mamy również przygotowany nasz rejestrator e, e, oraz e, drugą kamerkę, nie, kamerkę, drugie światło. E, więc generalnie mm, zaraz będziemy e, robić ujęcie. A generalnie chodzi tylko Chodzi o, generalnie o dźwięk z tego rejestratora. Pierwszy strzał nagramy z tych mikrofonków wbudowanych w rejestrator Taskama X osiem, a potem spróbujemy z zewnętrznym mikrofonie, mikrofonem, jak to wyjdzie, co wyjdzie lepiej. I przypomnę, że nagrywa w trzydziestu dwóch bitach, więc taki raw dźwięku. Dobra, no to zaczynamy naszą próbę. Jo. Eee, dźwięk. Dźwięk poszedł i kamera poszła. Dobra, jedziemy. Próba numer jeden. Eee, wbudowane mikrofoniki. No dobra, ja wiem, że możesz się starać i, i w ogóle stary, ale ja, ja za bardzo nie widzę sensu w tym, żeby, żeby tak robić, nie? Nie, poważnie. Pomyśl, nie? Dobra, okej, to była próba. Dobra, a teraz się uśmiejecie, nie? Generalnie zapomniałem włączyć mikrofonu i mówię, co mi tutaj nie działa? Ale już działa. Dobra, umieścimy sobie go o, tutaj. Podłożymy jakimś czymś. Okej. Okay. Mniej więcej skierowany na mnie. Zobaczymy, jak to nagra. Na słuchawkach słuchać tak sobie, nie? Jest duże echo i w ogóle. Zobaczymy, czy lepiej z mikrofoników, czy lepiej z mikrofonu, co będzie lepsze w filmie. Dobra, włączymy kamerę, podstawiam słuchawki, włączymy światło, kamera, e, światło. Dobra. Scena jest taka sama. Generalnie, dobra, ostrość jest, wszystko jest, poszło wszystko. Ujęcie drugie, mikrofon, dobra, lecimy. Słuchaj stary, no ja generalnie tylko chcę dla ciebie jak najlepiej, nie? Ja, wiesz, ja to wszystko rozumiem, nie? Ale ja myślę, że lepiej dla ciebie byłoby, gdybyś troszkę spauzował, a nawet y, bardzo spauzował, bo to wszystko, co robisz, jest trochę nie fair, wiesz? Jasne, okej, możesz mnie nie słuchać, dobra, spoko. Koniec.
Tak sobie myślę głośno, że dźwięk był ok, jak mówiłem po prostu w tę stronę, gdzie jest mikrofon lub mikrofony. Obydwa dźwięki były, były spoko. Natomiast jak głowę gdzieś odwracałem i mówiłem w drugą stronę, no to tam się już troszkę e, robiło e, kiepsko. Ja myślę, że fajnie byłoby mikrofon dać e, z przodu, a te mikrofoniki z rejestratora z tyłu, więc jak się odwracam, są, jest tu i tu. I nagrywać na cztery kanały, nie? I na pewno za niedługo to sprawdzę. Myślę, że taki dźwięk by się sprawdził w filmie, nie? Żeby był ze wszystkich stron po prostu, można mówić dookoła i ten dźwięk zbiera. Mikrofony poustawiać z czterech kanałów i, i mogłoby to zadziałać. Taki przestrzenny dźwięk. <laughs> Dobra, zobaczymy. A tak, na pierwszą próbę jest ok. Pozdro.